Siemano widzu, witam na moim kanale, dzisiaj z kamerką. Zaczynamy, chyba tak będziemy zaczynać, już będę nagrywać z kamerką. E, muszę się do tego przyzwyczaić, czuję się troszkę niekomfortowo, ale, ale wszystko się nadrobi, prawda widzu? Prawda widzu? Także zostaw łapkę, pamiętaj, ja tu patrzę, widzę, widzę, subskrypcję też zostaw, też widzę, o, proszę, no, dobra i lecimy. Dzisiaj zagramy sobie, dobra, to mój skład, dobra, on jest tak słaby, gramy w nową E A F C dwadzieścia pięć, bo to już nie jest FIFA, tak? To już nie jest FIFA. Ja też jakoś tam interesuję się piłką nożną, prawda? Z czego mogliście się dowiedzieć na odcinkach u chłopaków, tak? I dzisiaj zrobimy taki challenge ze względu na to, że jestem jeszcze w niższej lidze, mogę sobie na to pozwolić, także chciałbym otworzyć trzy paczki powitalne niezbędnika, żeby zagrać nimi, tymi kartami, które trafię. Tylko tymi kartami, które trafię, tworzę z nich skład i gramy parę meczy. Zobaczymy, jak się spisuje, zobaczymy, jak mi się gra w tej grze, tak? Mam nadzieję, że w ogóle mojej twarzy się nie przestraszycie, bo to wiecie, tak. Nie, nie bójcie się, to tylko ja, to dalej Iwan, tak? Yy, no. <laughs> Dobra, i lecimy z pierwszą paczką dzisiaj. Mam nadzieję, że coś poleci, bo mój skład, ja, ja muszę pochwalić się wam, <laughs> że mój skład to jest naprawdę po prostu, no, no, kupiłem edycję Ultimate i proszę, mam Howarda <laughs> na bramce. Ja pierdzielę, to jest po prostu dramat, także trzeba coś ulepszyć. Ja myślę, że wszystko, co dzisiaj stąd trafimy, będzie lepsze niż to, co mam tutaj. Najbardziej chciałbym Leo Messiego. Leo Messi, Leo Messi, widzowie, to jest po prostu... To jest najlepszy zawodnik na świecie i nie zapraszam do, do rozmowy ze mną, że nie jest po prostu, bo ja nie, nie, nie znam słowa nie co do Messiego, tak? Trzy paczuszki. Mam nadzieję, że będzie git. Oby. Oby, proszę, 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 oby coś, oby coś, w końcu, proszę, dajcie mi. Nie ogarniam jeszcze, jak to wychodzi, jest Hiszpania, S P O, więc nie liczę na nic dobrego. Dani Olmo, Barcelona, okej, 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 Barcelona przyjmuje z otwartymi rąsiami, aczkolwiek no statystyk nie ma za kolorowych. Szymański jest! Ej, dobra, mamy Polak Rodak, Polak Rodak będzie. Yy, gorzej jak będziemy musieli paniami grać, prawda? O, zapomniałem wspomnieć, że oczywiście tymi kartami też możemy grać, więc ja piknę tutaj Sakę. Dobra, mamy pierwszą paczuszkę. No, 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 no nie, nie urwało, prawda? No nie urwało. Widzu, szanujmy się, szanujmy się, okej, ja szanuję, szanuję E A, chociaż to ciężkie bywa czasami, szanuję E A i mogliby coś dać, prawda? Mogli, no powiedz widzu sam, no mogą coś dać, nie? No to nie, niech dadzą w końcu, nie? Kim pani jest? Barcelona, cały czas Barcelona, co jest? Co jest? Jest osiemdziesiąt pięć, no to będzie tylko pod przepałę, ale, ale pff, no je, jest... Ej, Inform, Rafinha! Tak jest! Ej, ile Barcelony leci?
Pierwszy odcinek z FIFA, a Barcelona jest na każdym kroku. Naprawdę. I jeszcze Rafinha nie jest dostępny. Czy to jest droga karta? Powiedz widzu, czy to jest droga karta? Może być. Może być to droga karta, a mi się to bardzo podoba. Okej. Czy co? O, Black Gendo. Ile Barcelony? No tu już ex-Barcelony, no bo <laughs> wiadomo, wiadomo co się stało. Wszyscy, co śledzą piłkę nożną, wiedzą, co się stało z tym zawodnikiem, prawda? Ale De Jong, no okej, okej, to jest karta warta sto tysięcy, więc ja nie narzekam ogółem. No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz widzu, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I kto to idzie? Kogo my tu mamy? S P D, Szwa... O Jezu, o Jezu, o Jezu, czyżby to był Xhaka? Granit Xhaka? Tak, to jest Granit Xhaka z Bayeru Leverkusen. Pff, wracając do tego, co w ogóle zrobił. Uuu, on ma osiemdziesiąt sześć overalla? Eee, no git, git jest majonez, widzu. Pedro Porro, okej. Ej, to są karty, które mogą się czasami przydać. No wiadomo, to nie jest topka, ale, ale mogą się przydać, prawda? Ford, Ford Mustang, okej. O, bo, dobra, Carvajal w ciemno, no nie, <laughs> nie ma co w ogóle. Dobra, widzu, jedna paczuszka, złota paczka piłkarska Prime, zobaczymy. Może z tego, a to już wymienne. Może Mbappe? Ja bym nie, ja bym nie pogardził Mbappe. Ja bym nie pogardził Mbappe. I kto to jest? Ginter, ja pierdzielę, dobra widzu, ja pierdzielę, przepraszam. Ginter, ja pierniczę. Dobra, nawet nie patrzę na te karty, mamy o wiele lepszych zawodników. To jest, to jest do dupy, to jest, powiem wam, do dupy, ja jestem wkurzony i, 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 i mam to w dupie, o, e, no, szału nie ma, dupy nie urywa, prawda? Jesteśmy w stanie, widzowie, zagrać tym składem. Uważam, że jesteśmy nawet w stanie wygrać tym składem, to najlepsze. Więc y, ja naprawdę, że moja reakcja na Rafinie, ja nie znam cen aktualnie, ale siedemdziesiąt koła za Rafinie uważam za całkiem git. Na tym etapie gry, że ta gra jeszcze chyba nie wyszła, tak mi się wydaje. A my już zagramy sobie w Rivals, tak? No ja mam tu siódmą dywizję, więc no, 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 no nie oszukujmy się, to nie jest wysoko, okej? To nie jest wysoko, ja wiem, że potrafię wyżej. Dlatego uważam, że mogę sobie pozwolić na zagranie tym składem, co widnieje na obrazku. Dobra, mamy, mamy już, już się ten taguje. Mam nadzieję, że nie będzie zacinać, bo naprawdę różnie bywa, prawda? Różnie bywa. Oj, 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 Thuram. Co jest? Co to było? Jaki klocek. No nie, Fred, Fred, Fred. Nie, wydymaj Freda! Dobrze, dobra, trzeba wyjść z tego. O, Raficzek. O Boże, co to było? Co to było, widzu? Co to było? Thuram, ale tutaj nie ma ruchu, nie ma ruchu, nie ma ruchu, panowie. O Boże, o Boże. Dobra, Gertruda, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że to jest ten zawodnik. W ogóle co odpalił Rafinha w tym sezonie, to jest naprawdę szacunek, szacunek dla tego człowieka.
Ja pier... Jak? Jak on to zdupił? Jak? Powiedzcie mi, widzowie, jak on to zdupił? No przecież to nie można, nie można tak, nie można. Dobra, ale obkrętówka. No i to jest gol! First goal! First goal, widzowie, Jose Herrera. Ten, na którego na początku nie stawiałem, bo nie liczyłem na niego. Strzela bramkę komuś tam. No i, ale on ma Roberta Lewandowskiego, no to też by nie ma żartów, nie? To jest Robert Lewandowski. Jeśli w formie jak w, w Bayernie, to nie możemy spać spokojnie. I proszę, kolejna, Boże. I, i, a, o, co ty zrobił? Co on? Co to było? Dani. Dobra, Herrera. Ależ wjazd, ten Herrera, to jest to! Co już? Już? Przepraszam, już? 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 Czy on, czy on wychodzi? Czy on wychodzi? Czy on robi zmiany? Wyszedł, widzowie. Wyszedł, on po prostu sobie poszedł, tak? No, co ja mam powiedzieć? Co ja mam wam powiedzieć? On po prostu sobie poszedł. A my mamy first wina. Mamy pierwszego wina. To jest o to chodzi, to jest o to chodzi, tak? To jest o to chodzi. Ich spreche Deutsche bitte. O. No i jest, wydymał go Argentyńczyk. No co prawda nie Messi, nie Messi, nie Messi, ale Argentyńczyk inform. Mógł być Messi, mógł być Messi. Ja bym się nie obraził, jakby był Messi. A jestem trochę obrażony, tak? Jestem trochę obrażony, bo nie jest Messi, tak? Mamy nowy poziom, ale to zostawimy na sam koniec, jak jakaś paczuszka będzie. Zostawimy na sam koniec, dlatego czekaj do końca, widzu. Czekaj do końca. Proszę cię, proszę cię, naprawdę cię tak proszę. Dobra, a my gramy second match. Second match gramy i zobaczymy. Zobaczymy, może teraz ktoś będzie cięższy. Nie, nie liczę na to w tej lidze, ok? Już jest tak z trzy cztery dni po premierze, więc... Nie po premierze, nie po premierze, przedpremierowo, ale cztery dni temu był dostęp. Już ludzie, którzy powinni być wyżej, są po prostu wyżej, tak? Z reguły. No zobaczymy, chyba że dostaniemy tak w ciry, że się posramy w gacie, no to... No życie, no życie. Ja jestem za tym, że jednak uda nam się, uda nam się wygrać, widzowie. Nie ma co gdybać, że się nie, nie uda, bo się uda, tak? O. Dobra, gramy drugi meczyk i jest już Herrera, jest nasza gwiazda Herrera. Ale co on tak robi tam z tyłu? Co on tak robi tam z tyłu? Aha, aha, Rafinha, aha, co to było? Co to było, Rafinha? Nie no dobra, ja tu widzę, że to jest Wacek. Dobra, widzowie, walimy go. Dobra, nie, widzowie, ja widzę, że to jest Wacuś, naprawdę. To jest Wacuś, ładuję go, ładuję go. On ma łysego w obronie, ładuję go. Rafinha. Co jest? Co jest? Dlaczego on nie trafił? A to jest karta warta siedemdziesiąt koła, tak? No to fajnie, to nieźle. Ej, jeszcze nie ogarniam, bo widziałem już, że używa się jakiegoś sposobu, że się wypuszcza piłkę i zawodnik napieprza jak walnięty. Tacy ludzie są najgorsi, co nie ogarniają, bo ja nie ogarniam, co on zrobi. No nie ty, no nie, nie, nic nie robi ty. Szukam dziury, szukam dziury.
Dobrze. Kurde, zrobił to, co chciałem, żeby zrobił, ale Herrera tym razem zdupił widzu. Zdupił Herrera po całości, a my dośrodkowujemy. I teraz... O, o, co to było? Stary! I Rafinha, nasz zawodnik, tak? Thuram. No nie, no to jest zbyt wielki klocek. Dobrze, że mam tego Herrera w ataku, bo normalnie bym nie wytrzymał. Aha, no to spoko. No to spoko, nie? Fajnie było. Ogółem. Ogółem gdzieś tam było fajnie, spoko. Nie, jak on mi strzeli bramkę. Nie, nie, on nie może mi strzelić bramki. Dobrze. Castells jest, jest, chyba w ogóle jeszcze interwencji nie miał. To jest drugie spotkanie, on nie miał jeszcze interwencji. Co jest? Dlaczego? O kurde. O nie, nie widziałem, że on jest tak wysoko. Nie widziałem. Nie, nie. O, o, Castells, synu mój. Jak ja bym z nim stracił bramkę, bym się naprawdę odciumkał. Trzeba go uśpić, trzeba go uśpić troszkę. No to uspałem. Ale dobra, chwila dekoncentracji. I proszę. Gol! Znowu Herrera, ależ zawodnik! To jest trzecia bramka w dwóch meczach. W dwóch meczach trzecia bramka. Widzu, wytłumacz mi, dlaczego on jest taki dobry? Dlaczego? Bo ma argentyńskie korzenie, wiadomo. Go, korzenie, Boże, on jest Argentyńczykiem. No nie wiem, czy ma korzenie, tylko czy jest, czy tak wiecie, no ogółem. Ale siedzi, nie? Siedzi w sieci, więc jest git. Dobra, Rafik, Rafik, liczę na ciebie. Teraz albo nigdy. Teraz albo... Teraz... Nie. A. Dobra, ten Francuz. Patrz, jak go kasuje! Proszę! Tak o, tak o, mamy to. Widzicie? To jest skład marzeń. To jest skład marzeń. Ja właśnie sobie w jeden, w trzy, cztery... Dobra, ta czwarta paczki nie liczę. W trzy paczki ułożyłem sobie skład, który yy, niszczy, niszczy po prostu. O, jest, przeszło! Jak to przeszło? Jak to przeszło? Lobuję. Ależ... Gol? Nie ma gola! Co? Kto gra takiego warchałka? Kto gra takiego warchałka, ty? O, dobra. Ależ... O, o, w dupę, co to było? Ja tam nie chciałem podawać. Jej, co to miało? No co jest? Ty masz lepszą prawą nogę! Nie, no nie... Dobrze, Gertruda! Dobra. O, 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 o. Tak o, proszę. Tak o, tak o gramy. Dzisiaj tak o gramy. Tak o. Sto, stopy, stopy sta, Saka? Co? Rafik, teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy. Teraz albo... Gol! Rafinha! Rafinho! No i jest siedemdziesiąt koła, jest siedemdziesiąt tysięcy, tak o, proszę bardzo. Dobra tam. Jak Rafinha już takie bramy ładuje, to ja, ja jestem spokojny. Jak on widełki wa- ja wiem, że to nie była jakoś bardzo spektakularna bramka, ale bywały lepsze, ja wiem, ja wiem. Ale trzeba się cieszyć z małych rzeczy, bo Castells właśnie wyciąga jakąś lamusiarę, tak? Dobra, dobra.
Brawo, no i to jest trzy. To jest trzy zero. Drugi Rage Quit najprawdopodobniej, chociaż może zmiany, ale w to bym troszkę zwątpił, tak? Czy to jest drugi? Tak, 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 widzu. To jest drugi Rage Quit. To jest drugi Rage Quit. Stopy Saka. Stopy Saka. Chłop nazywał się Stopy Saka. Dobra, ostatni mecz, ostatnia noc, tak? Ostatni mecz, ostatnia noc i zagramy sobie ostatni meczyk. Osta- last today, ale to nie jest ostatni ogółem. Chyba że wam naprawdę nie siądzie seria z Fify, to wtedy, wtedy i tak będę nagrywał. Mm. Bo, bo lubię, bo się znam, bo lubię, bo się znam, tak? Bo się lubię, bo się znam. O, bo się lubię, bo się znam. Mam nadzieję, że was trochę nie przynudzam tym y, biadoleniem, jak... Y, ale jest git. Nie wiem, mi się podoba. Mi się podoba. Mogę pogadać trochę, oby było tak dalej. Może zaproszę Puzona na następny odcinek albo na któryś z kolei. Fajnie by było pogawędzić z nim o piłeczce. Ciekawe, czy tak dużo wie jak o wszystkim innym. Co ja zrobiłem? Nie wiem. Ten Thuram jest takim klocem. Ten Thuram jest takim kolocem pieprzonym. Dupa pieprzyć. Dupa pieprzyć, że tak powiem, widzu. On jest klockiem. Klocuszkiem. Dobra, dobra. I teraz. Thuram! Co? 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 Jak? Po prostu nie, to było niemożliwe. Dobra, zdupiłem to, no kurde! Teraz. Ale ma, no co? Kogo on ma na bramce? Kto to broni, no? No jak to nie weszło? Dobra, Mele, to nie wyjdzie. Ale Dani Olmo? No co jest? To jest Alisson? Dobra, teraz. Nie, nie teraz. Dlaczego Thuram tam nie stoi w ogóle? Co jest? Chłop jest wielki jak ściana i ciul i dupa. Thuram! No kur... Trzy, trzy strzały, trzy! Dlaczego? Dlaczego? Kłopoty, kłopoty. Dobra. Co? Jak? Jak? Pierwsza bramka stracona. Jak? Dlaczego on strzela mi z głowy w taki sposób? Przecież to nie miało prawa wyjść, a mój Thuram wali trzy strzały i nic nie siada. Dobra, mamy go, mamy go. A kto? A kto? Ten sławny Brazylijczyk, którego nawet nie znałem wcześniej, czyli Jose Chorea. E, Chorea. Herrera. Herrera, widzu. Herrera. Jose Herrera. O, Rafik. O, o, nie, chciałem się zabawić. Dobra, tu już zabawa weszła, tu już weszła zabawa, widzu. Tu już weszła zabawa. To było tak gówniane, widzu, że ja o tym wiem, że to było gówniane. Ja o tym wiem, że to było gówniane, co ja zrobiłem. Ja czasami mam odklejki i gram jak debil, okej? Ja zdaję sobie z tego sprawę. Nie musisz mnie wyzywać, proszę, nie wyzywajcie mnie w komentarzach. Czy ja mam klasę światową? To są players top of the top, tak? Thuram! Kurna, chłopie! Chłopie, co to było? Dobra, Rafik, Rafik, your turn, your turn, Rafik.
Mele. Do Thuram, Thuram! Gol! Marcus Thuram! Tym razem siedzi. I ju, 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 ju. Moja ulubiona chyba cieszynka. Dobra, no nie wiem, może jedna z bardziej ulubionych, ale jest git, jest git. To mi się podoba, to mi się podoba. Marcus Thuram z golem. A ja rzucam już do Thurama, a Thuram zatrzymuje się z piłką. I co, no ja się pobawię, nie? Dam Olmo, a Olmo sobie wejdzie w pole K. Aleluja, co to było? Co to było? Co to było, widzu? W ogóle napiszcie mi w komentarzach, czy mam dalej nagrywać z kamerką, czy po prostu nie chcecie widzieć mojego ryja podczas nagrywek. Z góry dzięki za odpowiedź. Jakoś tak swobodnie przy was. Ale spalony jest. Nie ma sp- Git! Herrera! Pff, już nie wiem, piąta, czwarta bramka, coś w tym stylu. Gdzieś tam coś tam było. No czuć, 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 że to jest grajek, to jest grajek, Argentyna, tam wszyscy grają. Alisson, dobrze myślałem, on ma Alissona na bramce. No to w sumie git. A ja mam Castellsa i co? I, i kto jest lepszy? No wiadomo, widz wie, widz wie, kto jest najlepszy. Najlepszy jest Castells. Dobra, power shot. O! Jak? Rafinha, synu, synu mój, dlaczego to nie weszło? Dlaczego? Widzu, ja wiem, ja wiem, że to są zawodni chłopaki, które siedzą w siódmej lidze. Ja przepraszam, że ja siedzę nadal w siódmej lidze. Ja się poprawię, ja się poprawię, naprawdę. Czuć, czuć różnicę. O, co to by? Co to jest? Co to było? Co to było, <laughs> ty? Ja pierniczę. No to wrzuta. O, Thuram. Ha! No co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć, widz? Marcus Thuram. Czy tak je, wystarczy, że jedną bramkę z tobą straciłem. Już... <gasps> Castells! Jaka interwencja! O Boże, nie. No, pff, zostawię to bez komentarza, ten strzał. Nieprzygotowany, kompletnie. Coś jest nie tak. O nie! Dobra, chyba warto było. Chyba było warto. Czy on potrafi tak strzelić? Pewnie nie, bo się bramkarzem przesunę. No ale może... Niech próbuje szczęścia. Zobaczymy. Ja, ja trzymam za niego kciuki, tak szczerze. Ja trzymam za niego kciuki. Żartowałem tylko. Dejni, Dejni. O Jezu! O Jezu! O Je... Serio. Taki potencjał. Lecimy? Nie? Nie? Okej. Okej. Nie okej. Nie okej! Jest nie okej! To było okej. Było okej. Dobra, trzeba... Walę bramkę. Ja nie jestem pipcia. Ja walę bramkę. Ja strzelam bramkę mu jeszcze teraz, żeby potwierdzić dominację.
No i jest, dominacja genetyczna, to nie ma co, to nie ma co. Macie jeszcze na praktycznie same zakończenie yy, specjalną cutscenkę, w której cieszymy się z bramki, która daje nam pewne zwycięstwo, tak? Pewne zwycięstwo nam daje, rozkoszujmy się tą bramką, szóstą chyba tego zawodnika. To jest koniec, to jest koniec, to jest koniec tego meczu. Dobra, widzu mój, ja tym składem wygrałem dzisiaj trzy mecze. Trzy mecze. Trzy paczki, trzy mecze. Trzy mecze były, tak? Wygraliśmy trzy mecze. Najlepszy, oceniam, oceniam ten skład. Najlepszy zawodnik, który tutaj grał, to był napastnik Argentyny Correa. To jest chłop, chłopa pierwszy raz na oczy widzę, ale jestem pod wielkim wrażeniem. Zaimponił mi jak cholera. Naprawdę. Jak cholera mi zaimponił. A ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne materiały.